No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane barany. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu miesięcznym. Czytanie jest oczywiście na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zrobimy sobie tradycyjnie krzyż celtycki i zobaczymy, co karty będą chciały Wam powiedzieć. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. A jeżeli to czytanie to nie Wasza bajka, to pamiętajcie, że jest jeszcze ascendent, księżyc czy znak wenusowy, który warto zawsze sprawdzić. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. No i drogie barany, pamiętajcie o łapeczkach w górę. Filmy miesięczne wychodzą na podstawie ilości lajków pod filmikami z poprzedniego miesiąca, więc warto lajkować, warto zostawić łapę w górę, wówczas szybciej otrzymacie swoje czytanie w kolejnym miesiącu, więc postarajcie się, moje drogie baranki, troszkę. Zostawcie te lajki, zachęcam do tego, to nic nie kosztuje. Oczywiście komentarze, subskrypcje czy udostępnienia są również bardzo, bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i co? Lecimy z Waszym czytaniem na listopad. Co będzie stanowić wyzwanie dla Was w tym nadchodzącym miesiącu? Auć, trójka mieczy. Co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Paź pentakli. Co odchodzi do przeszłości? Piątka buław. Co jest podstawą tej sytuacji? Rycerz kielichów. Co macie w głowie, w sercu? Czwórka mieczy. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Dziesiątka kielichów. Jaka jest Wasza energia? Siódemka buław, energia z zewnątrz, mhm. Arcykapłanka. Nadzieje bądź obawy, diabeł. I wynik bądź rada, król kielichów. Na spodzie mamy rydwan. Mhm. Ok. Dobra, talia dopowiadająca jest. No i, no i lecimy. Moi drodzy, co będzie stanowić dla Was wyzwanie w listopadzie? Trójka mieczy. Jest to karta smutku, karta żalu, karta rozdartego serca, karta jakiegoś rozczarowania, straty, zdrady. Ech, zaraz sobie będziemy patrzeć, o co konkretnie chodzi, ale ewidentnie jest tutaj jakieś takie poczucie skrzywdzenia. Także to będzie stanowić dla Was wyzwanie w nadchodzącym czasie. Co będzie pomagać bądź przeszkadzać? Myślę, że pomagać. Jakaś nowa oferta z paziem pentakli. Może to być oferta zawodowa, ale oczywiście też może być romantyczna. Może to być kwestia otrzymania jakiegoś prezentu. Eee, zaraz sobie zobaczymy z tym paziem pentakli. Też takim, co pomagać, mogą pomagać Wasze dzieci, jeżeli macie dzieci. Także tutaj możecie czuć wsparcie właśnie w rodzinie, w swoich dzieciach, w bliskich. Zobaczmy tą trójkę mieczy na początek. O co tutaj chodzi?
Ósemka kielichów. Mhm. Trójka kielichów. I gwiazda. Mhm. Rycerz kielichów, słońce i paź mieczy. No, wygląda tutaj na jakąś drugą szansę. Mhm. Trójka kielichów. Powiem Wam tak. Um, widzę tu trochę dwa scenariusze. Dla części z Was, moje drogie barany, może powrócić ktoś z przeszłości. Ktoś, kto kiedyś Was bardzo skrzywdził. I to nie musi być koniecznie, wiecie, partner, partnerka, może to być przyjaciel, może to być członek rodziny, może to być kolega, koleżanka z pracy, tak? Także tutaj jest taka energia powrotu kogoś, kto bardzo Was mocno zranił. I ta osoba będzie chciała wrócić do Waszego życia, żeby uleczyć tę sytuację i dać Wam kolejną szansę, dać sobie kolejną szansę, dać Wam kolejną szansę na reaktywację, na pogodzenie się, na miłość, na przyjaźń. E, Tutaj możecie usłyszeć jakieś ważne informacje, ważne wiadomości, które będą miały na celu właśnie pójście naprzód i zostawienie jakiejś przeszłości za sobą. I tutaj właśnie mogą się stare rany otworzyć, mogą się jakieś przykrości przypomnieć. I to może być czas, w którym trzeba będzie je ostatecznie tutaj uleczyć, zagoić i zostawić za sobą. Dla części z Was, moje drogie barany, może być też taka sytuacja, że niedawno się z kimś rozstaliście albo straciliście kogoś bliskiego i no, jesteście pogrążeni w tym smutku, jesteście pogrążeni w jakiejś żałobie, jesteście pogrążeni w jakimś poczuciu straty. I listopad może być takim czasem, taką szansą dla Was, żeby uwolnić się z tej energetyki i znowu zacząć żyć, znowu zacząć się bawić, znowu zacząć um, spotykać się z ludźmi, korzystać z życia. Może pojawić się na horyzoncie też ktoś, kto potencjalnie będzie chciał tutaj zawalczyć o Wasze serce. Tak mi to też wygląda, że możecie tą osobę poznać właśnie czy na jakiejś imprezie, czy na jakimś spotkaniu, czy poprzez przyjaciół. I pojawienie się tej osoby może przynieść bardzo dużo uleczenia do Waszej przestrzeni i do Waszego serca. Więc warto, warto myślę, że się na to otworzyć. Zobaczmy w takim razie tego pazia pentakli. Zobaczmy tego pazia pentakli. Mhm, kochankowie. <laughs> Słońce. No i dwójka pentakli, właśnie. Królowa kielichów, um, szóstka buław, no i ósemka buław, czwórka kielichów, siódemka pentakli, okej. E, no, jakby nie patrzeć, oferta miłości, oferta jakiegoś partnerstwa, oferta jakiegoś związku, oferta jakiejś współpracy.
Oferta, która do Was przychodzi, bez względu na to, czy jest to ktoś z przeszłości, czy tak jak mówię, jesteście po przejściach i jest to ktoś nowy, jest owiana bardzo dużą dawką optymizmu, dużą dawką radości, takiej klarowności, przejrzystości. Ktokolwiek do Was idzie, daje Wam szansę wyboru, daje Wam możliwość wyboru, ale też daje Wam szansę, żeby wyjść poza pewne schematy, uleczyć coś i em, pozwolić sercu znowu bić. Jest to osoba, która może wnieść w Wasze życie bardzo dużo radości, bardzo dużo pasji, bardzo dużo takiej równowagi, zwiększoną pewność siebie, komunikację fajną, przygody, bym powiedziała. Tylko właśnie, czy wydacie temu szansę, bo z czwórką kielichów czuję, że możecie nie być gotowi na przyjęcie właśnie tej oferty. Aczkolwiek ona wygląda, przynajmniej na razie, bardzo stabilnie i bardzo konkretnie. Więc moje drogie barany, mimo wszystko dałabym temu szansę. Dałabym szansę tej osobie, bo jest to coś, co może wnieść bardzo dużo światła i bardzo dużo słońca do waszego życia, szczególnie właśnie jeżeli jesteście obecnie w tej energii trójki, trójki mieczy. <clears throat> Przepraszam Was bardzo. Co odchodzi do przyszłości? Piątka buław. Jakiś konflikt, em, złość, mm, rozgoryczenie. Też mam wrażenie takie poczucie uwiązania mm, w tych trudnych emocjach. Piątka buław jest często kartą konfliktów, ale tutaj czuję, że bardziej chodzi o tą waszą energię, że było w was dużo złości na tą sytuację, dużo smutku, dużo żalu, dużo jakiegoś takiego wewnętrznego rozdarcia. Dlaczego to się wydarzyło, dlaczego akurat mnie. Mam wrażenie, że też właśnie przez dłuższy czas utkwiliście właśnie w tym, w tej poczuciu, w tym, w tej złości, w jakimś takim wkurzeniu, w takim ograniczeniu samym siebie. Ale no właśnie, pojawia się na horyzoncie ten nasz rycerz kielichów, nasz rycerz na białym koniu, nasz rycerz ze swoim kielichem, że tak powiem, na dłoni. Ktoś, kto oferuje miłość, ktoś, kto oferuje przyjaźń, ktoś, kto ma dla nas ogólnie jakąś bardzo ciekawą ofertę, która może wnieść do naszego życia więcej, więcej radości, więcej miłości, więcej światła. Zobaczmy tego rycerza kielichów. Mhm, księżyc. Rycerz buław. Mhm, rydwan. No i dziesiątka kielichów na spodzie, królowa mieczy <laughs> i dwójka, dwójka kielichów. No moi drodzy, jakby nie patrzeć, ta osoba bardzo szybko wkroczy w wasze życie, szybko może się tutaj pojawić albo już się pojawiła. No i tak jak widzicie, no księżyc, czyli są pewne jakieś niewiadome, są pewne niepewności a propos tego, jak to się dalej potoczy i czy warto dać temu szansę, czy nie. Dla części z Was, tak jak mówię, to jest osoba z przeszłości, z którą kiedyś coś tworzyliście, ale doszło do rozstania i wygląda na to, że jesteście trochę cięci na tą osobę. Jest tutaj ta piątka buław, jest to wkurzenie, jest ta złość em, na tą osobę.
Ale są też jeszcze emocje, są też, jest, jest też jeszcze bardzo dużo takiego uczucia, bardzo dużo mm, takiego, takiego, mm, no takiej miłości bym nawet powiedziała. Oczywiście, że tak. No ale to wszystko jest jeszcze bardzo e, takie mm, rozzłoszczone, jeszcze jest dużo konfliktu, jeszcze jest dużo takiej wewnętrznej agresji, jest konieczność wyjaśnienia tego wszystkiego, jest konieczność oczyszczenia atmosfery, jest konieczność, że tak powiem, mm, zostawienia przeszłości za sobą, jeżeli e, będziecie chcieli dać temu szansę. Z dziesiątką kielichów tutaj może być też to, że łączą Was dzieci, łączy Was rodzina, mm, łączą Was bardzo bliskie stosunki. Część z Was może być jeszcze małżeństwem, możecie być jeszcze właśnie w związku, nie doszło jeszcze do rozwodu, do rozstania. Dla części z Was może planowaliście jakiś ślub, małżeństwo. Jest tutaj duży sentyment, kochani, jest tutaj bardzo, bardzo duży sentyment, jest tutaj bardzo też dużo uczucia, ale jednocześnie są też bardzo wysoko postawione granice na zasadzie ja nie wiem, czy ja mogę Cię wpuścić kolejny raz do swojego życia, bo ja nie chcę znowu cierpieć, ja nie chcę znowu się bać. Kochani, dla części z Was może być tak, że jeżeli jesteście po mm, stracie kogoś bliskiego, po jakimś rozstaniu i pojawi się ktoś nowy, możecie cały czas jeszcze żyć przeszłością, tym, co mieliście i tym, co straciliście. I dla Was może być to takie coś, że jeżeli wpuścicie kogoś z powrotem do swojego życia, to będzie jakiś rodzaj zdrady, albo że nie możecie teraz tego zrobić, że nie jesteście gotowi. Um, więc tutaj, mimo że będzie takie przyciąganie do tej osoby, bo będzie, um, pojawią się pewne dylematy, z którymi będziecie musieli się skonfrontować. Mhm. No i właśnie, co w głowie i w sercu? No macie tą czwórkę mieczy, czyli szansa na uleczenie, szansa na uzdrowienie, ale też czwórka mieczy jest tą kartą takiej regeneracji, że ja muszę jeszcze przemyśleć, przespać się z tym z tematem, e, dopiero podejmę decyzję. Nie podejmujecie decyzji pochopnie i to mi się bardzo podoba, moje drogie barany. Musicie przemyśleć wszystkie sprawy, przeanalizować, bo to nie jest coś, um, z czym warto podejmować szybkie decyzje, bo część z Was bardzo dużo przeżyła, bardzo dużo przeżyła przez tą osobę, część z Was przeżyła przez kogoś innego. I jesteście w fazie jeszcze leczenia, jesteście w fazie takiej bardzo dużej wrażliwości, więc myślę, że nie chcecie dopuścić, żeby po raz kolejny coś poszło nie tak i żebyście znowu cierpieli w ten sam sposób. Dlatego postępujecie rozsądnie. Na spokojnie przemyślicie pewne rzeczy, prześpicie się z tematem, poznacie wszystkie sprawy, pozwolicie sobie na uleczenie, na taki spokój, a z czasem zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczmy tą czwórkę mieczy. Możecie też stwierdzić do tej osoby, że słuchaj, ja potrzebuję trochę czasu, daj mi na przykład tam, nie wiem, parę dni, daj mi tydzień, daj mi dwa tygodnie, żebym sobie wszystko poukładała, poukładał, zastanowię się, przemyślę Twoją propozycję i zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej, tak? Mhm. A z buław, no ale myślicie nad tym nowym początkiem. Oj, myślicie. No król pentakli. Mhm.
No i rycerz mieczy. Dużo myśli w Waszej głowie, dużo lęku, dużo obaw, dużo uciekania od tej pasji, dużo uciekania właśnie w przeszłość, dużo uciekania właśnie w to pole straty. Myślę, kochani, że ten ból, który nam się tutaj pojawił w tej, w tej energii trójki mieczy, jest troszeczkę takim Waszą taką ucieczką, bo mnie bolało, więc ja się boję otworzyć po raz kolejny, bo mnie zraniłeś, więc ja nie chcę Ci zaufać po raz kolejny. To jest taka ucieczka, ucieczka właśnie w to, co negatywne, żeby nie dać sobie szansy na czucie tej pasji, na podążanie za głosem serca, na, na namiętność, na, na emocje. I oczywiście to jest wszystko jak najbardziej okej, jesteśmy przecież ludźmi, tak? Boimy się skrzywdzenia, boimy się straty, boimy się przeżyć znowu jakieś trudne emocje. Ale z drugiej strony pojawia mi się ta otwartość u Was, że jesteście ciekawi, czy możecie zbudować z tą osobą przyszłość, czy to może być ktoś na dłużej, czy to może być coś stabilnego, czy ta reaktywacja tej znajomości może przynieść Wam stabilizację w przyszłości. Jest konieczność też pogłębienia jakichś informacji z tym rycerzem mieczy. Jest ta konieczność właśnie rozmowy, szczerości między sobą. Jest konieczność też przyznania się przed sobą do tego uciekania, do tego bólu, do tego żalu, ale jednocześnie do tej nadziei, że to serce może zabić ponownie i jeszcze możecie być cholernie szczęśliwi, czy to z tą osobą, czy z kimś nowym, czy po prostu w życiu. No i moje drogie barany, co przyniesie niedaleka przyszłość? Dziesiątka kielichów, bardzo mi się podoba. Dziesiątka kielichów jest dla Was szansą na i żyli długo i szczęśliwie. To jest karta świętowania, to jest karta, karta celebracji, to jest karta stworzenia rodziny. Wygląda na to, że tutaj może się wydarzyć jakaś impreza, jakieś spotkanie, jakiś event, na którym będziecie mieli szansę pójść razem i być może przekonać się co do intencji tej osoby, co do um, tego, jak Was traktuje, co do tego, jak zachowuje się w towarzystwie. Też pojawi się, kochani, szansa na to, żeby pójść i się po prostu dobrze bawić. Pójść i spędzić czas właśnie z osobami, które lubicie, które cenicie, które kochacie, albo w którym potencjalnie możecie się zakochać. E, zobaczmy tą dziesiątkę kielichów. Mhm, szóstka mieczy, możecie gdzieś wyjeżdżać. Może na jakieś Andrzejki albo, albo coś. Rycerz pentakli, dziesiątka mieczy. No właśnie, król kielichów, dziewiątka e, pentakli, mm, głupiec, as kielichów, wow, szóstka kielichów, siódemka kielichów, arcykapłanka. Mm, moi drodzy, powiem Wam tak, e, faktycznie dla mnie tutaj ewidentnie się wyszukuje jakiś wyjazd dla Was. Możecie otrzymać jakąś propozycję wspólnego wyjazdu na jakąś imprezę, na jakieś spotkanie, może do rodziny. Jeżeli jest to ktoś nowy, może chcieć Was zapoznać ze swoimi przyjaciółmi, ze swoją rodziną. Możecie dostać zaproszenie na jakieś wesele, na jakiś event, na jakąś imprezę firmową, czy cokolwiek innego. Chociaż dziesiątka kielichów bardziej mi się kojarzy z rodzinnymi sprawami, no ale różnie może być. Wygląda na to, kochani, że otrzymacie jakieś tutaj zaproszenie. I to zaproszenie może być takim momentem przełomowym, w którym faktycznie stwierdzicie, że czas zakończyć to, co było. Myślę, że coś wydarzy się na tym, Na tym spotkaniu, na tej imprezie, na tym wyjeździe, co sprawi, że Wasze serce mocniej zabije, a Wy znowu poczujecie gotowość, żeby spróbować jeszcze raz. Myślę, że osoba tutaj, z którą um, spędzicie ten czas, wykaże się wrażliwością, uczuciem, ale też gotowością na stały związek, gotowością, żeby faktycznie tutaj w coś zainwestować, w coś, w Was, żeby dać tutaj temu szansę na nowe. Myślę, że to będzie dla Was przestrzeń, gdzie faktycznie jakieś sprawy z przeszłości ostatecznie się zagoją albo odejdą gdzieś tam, het, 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 zostaną po prostu w przyszłości, a Wy poczujecie w sobie taką, okej, otwartość, taką otwartość, że mogę odetchnąć i mogę dać temu szansę. Mimo że może jeszcze nie do końca jestem pewny, mimo że jeszcze przeszłość gdzieś tam żyje, czy te sprawy trudne, czy jakieś wspomnienia o sobie, którą utraciliśmy, ale Wy intuicyjnie poczujecie, że właśnie czas zakończyć jakieś lęki. Może być tak, kochani, że poznacie jakąś tajemnicę, poznacie jakiś sekret o tej osobie, która sprawi, że zakończycie jakieś gdybania, zakończycie jakieś obawy, zakończycie lekcje, lęki i zobaczycie tą osobę zupełnie z innej perspektywy. No, paź mieczy. Może być tak, kochani, nawet, że Mm, to nie ta osoba Wam coś powie, ale ktoś z zewnątrz w tajemnicy, jakiś przyjaciel, znajomy czy coś takiego. Ty słuchaj, bo mm, ta osoba na przykład, nie wiem, przeszła bardzo dużo, bla, bla, bla um, i na przykład poznacie historię tej osoby, o której jeszcze Wam się na przykład nie przyznał, nie przyznała. I stwierdzicie, o kurczę, mamy podobne doświadczenia, albo ta osoba faktycznie przeżyła dużo, albo faktycznie to jest dobry człowiek, bo to i tamto. Dla części z Was, jeżeli to jest ktoś z przeszłości, możecie usłyszeć od przyjaciela, przyjaciółki czy, czy, czy rodziny tej osoby, że słuchaj, jak byliście w separacji albo jak się rozstaliście, to ta osoba się zachowywała tak czy tak, albo miała ogromne wyrzuty sumienia, albo coś tam się wydarzyło. Mam wrażenie, że tutaj w tajemnicy ktoś Wam przekaże coś, ktoś Wam przekaże jakąś informację, która pozwoli Wam coś zagoić w sobie i otworzyć się ostatecznie na ten związek, na tą relację. To będzie jakaś bardzo ważna informacja dotycząca właśnie osoby, z którą jesteście, której dajecie tutaj szansę. I to będzie moment, w którym ostatecznie czuję, że jakieś mury wasze runą i um, otworzycie się właśnie um, na danie temu szansy. No bo właśnie, obecnie jesteście w energii siódemki buław. Nie podchodź, nie zbliżaj się, ja potrzebuję czasu. Ale tak jak mówię, czuję, że tutaj będzie jakiś rodzaj takiej iluminacji, um, takiego oświecenia. Coś w tajemnicy zostanie Wam przekazane, co sprawi, że poczujecie, że naprawdę możecie temu zaufać. Zobaczmy tą siódemkę, siódemkę buław. Królowa Pentakli. No właśnie. <laughs> As pentakli, pięknie. I paź pentakli, patrzcie ile tu pentakli, super, bardzo stabilna energia. E, kochani, dla części z Was tak na marginesie może iść jakaś propozycja zawodowa nowa, też na horyzoncie, moje drogie barany, więc jeżeli szukacie pracy, jeżeli chcecie tutaj um, albo sami chcecie coś stworzyć, to jest też dobry czas na założenie własnej firmy, albo pójście w kierunku jakichś nowych projektów, inwestycji. Ale przede wszystkim właśnie skupmy się tutaj na tym naszym czytaniu i patrzcie, jaka to jest piękna karta.
Otwartość na przyjęcie czyjejś propozycji, wyjście z jaskini, wyjście z ukrycia, dostrzeżenie prawdy. No i mówię, ten król kielichów, czyli zabicie mocno serca, um, otwartość na in-, zainwestowanie w to wszystko, przyjęcie, przyjęcie czyjejś oferty. To jest szansa dla Was, żeby coś nowego się narodziło, moje drogie barany, żeby, żeby odzyskać stabilizację i żeby wyjść z taką ciekawością naprzeciw temu wyzwaniu, tej sprawie. No, Królowa Pentakli mówi, że otwieracie się, otwieracie się na przyjęcie miłości, otwieracie się na zaopiekowanie się sobą, otwieracie się na dary, na propozycje, otwieracie się na wszelkiego rodzaju możliwości związane właśnie z, z tą sytuacją. Wychodzicie ze swojej jaskini i to jest fajne. Wychodzicie ze swojej jaskini i pozwalacie sobie znowu kochać. Pozwalacie sobie znowu być otwartym na miłość, na związek. No i to jest czas, kiedy naprawdę poczujecie znowu taką pełnię życia, pełnię taką emocjonalną. Poczujecie, że z tego kielicha się, wiecie, wylewają te emocje, ta radość, ta miłość, to poczucie spełnienia. I po dawnych żalach, po, po dawnych cierpieniach nie ma, nie ma już śladu. Nie ma już śladu. E, to jest moment, w którym naprawdę poczujecie, okej, zaczyna się nowe życie, zaczyna się nowy rozdział i poczujecie mega szczęście w związku z tą sytuacją. No i właśnie, mamy tą piękną arcykapłankę tutaj. To jest ktoś o niesamowitej mądrości, to jest ktoś o bardzo tajemniczy, kto widzi dużo, wie dużo, ale rzadko kiedy o tym mówi, ale czuję tutaj, że to milczenie zostanie przerwane. Zobaczmy tą arcykapłankę, co ona chce tutaj przekazać. Szóstka buław, król buław. Mhm. I arcykapłan, ale piękna energia. Mhm. No, czwórka pentakli, sprawiedliwość i sąd ostateczny, król mieczy. Wiecie co? Właśnie to jest to. Dzięki tej tajemnicy, temu sekretowi, który zostanie Wam tutaj ujawniony, zobaczycie tą osobę w zupełnie innym świetle. Zobaczycie osobę tą w świetle, w świetle takiej stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa, w świetle dojrzałości, ile ta osoba musiała też przejść w swoim życiu, żeby dojść do tego momentu, w którym jest. Zobaczycie tą osobę jako stabilnego człowieka, stabilnego partnera. Myślę, kochani, że jeżeli do tej pory gdzieś tam były jakieś takie blokady na tle intymnym, właśnie nie czuliście jakiegoś takiego pożądania, albo to pożądanie było bardzo mocno takie wygaśnięte, albo może ta osoba nie do końca Wam się podobała fizycznie, to tutaj też spojrzycie na tą osobę z innej perspektywy właśnie pod tym względem, że kurde, no jednak to jest ciacho. <laughs> Ale przede wszystkim um, usłyszycie, że ta osoba jest gotowa na stały związek, że może mówi o Was właśnie w takiej perspektywie, że może przeszła bardzo dużo w swoim życiu, albo przeszła dużo w związku właśnie z Waszym rozstaniem, um, była bardzo surowa wobec siebie, bardzo tęskniła, dużo żalu było, dużo jakiejś tęsknoty. To będzie wiadomość, która naprawdę Was uszczęśliwi w jakiś sposób. Nie dlatego, że ta osoba przeszła dużo i że cierpiała też czy coś takiego, tylko że Pokazuje się właśnie w takich barwach stabilizacji, bezpieczeństwa, przyszłości. Możecie nawet usłyszeć, że ta osoba stwierdziła, że albo wy, albo nikt inny. Że albo będę z wami, tak? Albo będę z moim baranem, albo z nikim innym. Albo dla części z was możecie usłyszeć, że jest, jeśli jest to ktoś nowy, że ja się z nią ożenię, ja, się, ja, ja wyjdę za niego za mąż, tak? Ja, to, to będzie mój przyszły partner, zobaczysz, ja wezmę z nim, z nią ślub, tak? Możecie usłyszeć coś takiego, że takie rozmowy miały miejsce. Cokolwiek to będzie, ewidentnie z, będzie to taki klik, który sprawi, że spojrzycie zupełnie na tą inną, zupełnie z innej perspektywy na tą sytuację i spojrzycie zupełnie inaczej na swojego partnera, na swoją partnerkę. I to będzie moment właśnie tego otwarcia, to będzie tego moment tego boomu, to będzie moment uwolnienia ostatecznego. No właśnie, i as kielichów, otwarcia swojego serca. Pięknie. Nadzieje bądź obawy. No chyba raczej takie obawy z tym diabłem. Boicie się, że to może w jakiś sposób jest toksyczne, że ta osoba jest toksyczna, możecie bać się właśnie jakiegoś pożądania, możecie bać się jakiegoś kłamstwa, manipulacji, możecie bać się własnych takich instynktów, własnych takich lęków. Także tutaj trochę będzie straszyć gdzieś tam po drodze. Oczywiście, że tak. Ale summa summarum, kochani, efektem końcowym jest król kielichów. Jako rada król kielichów mówi: płyń za głosem serca, zaufaj swojej intuicji, zaufaj właśnie miłości, po prostu płyń z prądem. A jako wynik król kielichów mówi o miłości, o dojrzałej miłości. To jest nasz król do tańca i do różańca, z którym można i potańczyć całą noc, i się popłakać w kinie, i się przytulić, i który da Ci poczucie bezpieczeństwa, i który obdarzy Cię tutaj właśnie taką miłością bezwarunkową. To jest właśnie to. To jest to, co Was czeka, moje drogie barany, z tą, z tą osobą. Po prostu miłość. Miłość przez duży M. Zobaczmy tego króla e, kielichów. Świat. Coś się kończy, coś się zaczyna. Hmm? Dwójka mieczy. Kończy się blokada na Waszym sercu przede wszystkim i takie niedostrzeganie tego, co tu jest. No i trójka pentakli. Zaczynacie budować tutaj stali, solidne fundamenty na przyszłość. Super, kochani. Sprawiedliwość, sąd ostateczny, król mieczy. Sprawy z przeszłości ostatecznie tutaj znikają. Czy to te między Wami, czy to Wasze jakieś takie prywatne, ewidentnie rozmowy z tą osobą, pogłębienie relacji z tą osobą będzie wpływać na poprawę Waszego humoru i takie otwarcie się na nowe możliwości, otwartość na to, żeby pozwolić sobie marzyć, otwartość na to, żeby pozwolić sobie e, sięgać po więcej, żeby zaryzykować. Kochani, to jest czas faktycznie nie tylko budowania wspaniałej przyjaźni, wspaniałej relacji, ale budowania wspólnej przyszłości, bo ta relacja jest oparta właśnie na równowadze. Myślę, kochani, że kiedy blokady spadną, kiedy przejrzycie na oczy i dostrzeżecie potencjał w tym wszystkim, sprawy mogą potoczyć się bardzo szybko z tym rydwanem. Dołóżmy sobie tutaj jeszcze karty.
Wisielec, no właśnie, wasz świat trochę wywróci się do góry nogami, ale też będziecie mieli szansę spojrzeć na to wszystko e, zupełnie, zupełnie, zupełnie inaczej. No właśnie, kochani, bardzo dużo tutaj pentakli. E, może być tak, że otworzycie jakiś wspólny biznes. E, tutaj też mówiłam o tych sprawach zawodowych, że coś będzie się fajnie kręcić, ale wracając do tej relacji, patrzcie, ile tu jest takiego inwestowania w siebie, inwestowania właśnie w ten związek, żeby to wszystko było zrównoważone, żeby to mogło zapuszczać solidne fundamenty, bo ewidentnie jest tutaj chęć pójścia naprzód, jest tutaj chęć zbudowania czegoś solidnego, swojego i żyj długo i szczęśliwie. Tu będą plany na przyszłość, tu będą plany zamieszkania razem, tu będą plany małżeństwa, tu będą plany założenia rodziny. Kochani, wszystko, czego pragniecie, jest dla Was dostępne przy tym związku, więc zdecydowanie warto dać temu szansę. Z rydwanem wszelkie trudności zostaną pokonane. Mm, jesteście gotowi, żeby pójść naprzód. Piękna równowaga pomiędzy yin i yang, pomiędzy męską a żeńską energią. Piękna kompatybilność między Wami, współpraca. To wszystko będzie powodować, że ta decyzja będzie łatwa, że właśnie mówię, sprawy z przeszłości miną, a Wy otworzycie się ponownie właśnie tutaj na naprawę tej relacji, bądź wzrost w tej relacji. Pojawią się wszelkiego rodzaju możliwości, ale też myślę, że sprawy, sprawy z przeszłości zostaną w jakiś sposób oczyszczone, ponieważ będziecie, dostrzeżecie coś, czego nie widzieliście wcześniej przy tej osobie. I to Wam da szansę właśnie na to zapuszczenie korzeni. To Wam da szansę na to, żeby przekroczyć ten próg i pójść naprzód w kierunku obfitości. Rozmowy, szczerość, ważne informacje, równowaga, inwestycja tej osoby w ten Wasz związek. To będzie to poczucie takiego bezpieczeństwa. Jeżeli jest to ktoś z przeszłości, szóstka kielichów, znów poczujecie się tak, jakby to było kiedyś, tak jak się sobą opiekowaliście. Jeżeli, kochani, jest to ktoś zupełnie nowy, poczujecie, że znacie tą osobę całe swoje życie, że jest to ktoś, kogo manifestujecie, że razem możecie naprawdę wszystko, że razem dajecie sobie siłę i razem możecie spełnić swoje marzenia o przyszłości, o stabilnym związku, o wzroście. Więc tak to wygląda, moje drogie barany. Bardzo piękny przekaz. Tego Wam życzę. Jeżeli to jest Wasze czytanie, to tego Wam właśnie życzę. Tej miłości, tego poczucia spełnienia, tej stabilizacji, tego uwolnienia od bólu, od żalu i pójścia właśnie w przyszłość. Okej, baranki, to co? Na koniec py- nie pytanie i odpowiedzi, to nie jest tygodniówka, przepraszam. <laughs> Karta stali Wisdom of the Oracle, oczywiście wyrocznia na koniec. Zobaczmy, co tutaj jeszcze dodatkowo te karty by chciały Wam przekazać. Wow, loyal heart, lojalne serce. Nie mam więcej pytań. <laughs> Message in the bottle. Dokładnie, spodziewajcie się jakiejś ważnej wiadomości, kochani. Jesteście gotowi na przyjęcie tej osoby. To jest osoba, dzięki której staniecie się autentyczni i poczujecie właśnie, że jesteście jak w domu, że możecie budować wspólny dom. To jest czas, w którym będą jakieś porządki w przyszłości, równowaga w dawaniu i braniu i bycie naprawdę szczęśliwym. Dla części z Was jest to naprawa relacji, a dla części z Was naprawa Waszej więzi z sercem. Jakaś symfonia się zakończy, poczujecie duże wsparcie od tej osoby. Wszystko będziecie robić pomału, krok za krokiem, oczywiście, bo będzie tutaj dużo myślenia, dużo analizy, ale jednocześnie gotowość, żeby wskoczyć, żeby wyjść poza pewne maski, żeby przekroczyć pewną granicę, zostawić to, co było i zacząć budować właśnie wspólną przyszłość. Może to czekać Was troszeczkę chaosu, oczywiście, że tak, dlatego oddychajcie w takich trudniejszych momentach, oddychajcie głęboko, no i płyńcie na tą swoją wyspę skarbów. Idzie zmiana, kochani, zmiana, która jest Wam przeznaczona. Bądźcie na nią otwarci. Mhm. Ok, Loyal Heart, karta numer trzydzieści pięć, e, Lojalne serce, strona pięćdziesiąt trzy. I już Wam, słoneczka moje, czytam przekaz um, z tej karty. Wierność, lojalność, oddanie. Dowody lojalności pojawią się w Twoim życiu, życiu. Inni udowodnią swoją wierność wobec Ciebie, a Ty w zamian w pełni się zaangażujesz. W Twoim sercu jest niezawodność i nieprzemijająca pewność. Wszechświat jest zawsze lojalny wobec Ciebie. Bez względu na zewnętrzne okoliczności w Twoim życiu zaufaj i miej wiarę, że jesteś dozgonnie kochany oraz strzeżony i prowadzony przez wyższe siły. Tak jest. No i miłość. Twoje partnerstwa, przyjaźnie i relacje romantyczne mają teraz ze sobą wiele wspólnych właściwości. Szczere oddanie, wierność oraz lojalne serca. Czy jesteś tak samo lojalny w zamian? Nadszedł czas na szczere oddanie i wiarę w boską opatrzność. Nie mam więcej pytań. <laughs> Moje drogie barany, przepiękne czytanie. Tego Wam właśnie życzę. Wszystkiego co najlepsze. Miłości, miłości, jeszcze raz miłości. No i uwolnienia od tego bólu, od żalu, <clears throat> przekroczenia progu do tu i teraz i zostawienia przeszłości za sobą. Wszystkiego dobrego, pięknego miesiąca Wam życzę i do zobaczenia. <laughs> Buziaki, pa pa.